W Opolu sytuacja jest dramatyczna. Woda z przerwanych wałów w Boguszycach i Rogowie Opolskim zalewa miasto. Odcięte jest od śródmieścia 25-tysięczne Zaodrze. Woda sięga tam pierwszego piętra. Zalane są też wyspa Bolko i Groszowice. W zatopionych dzielnicach nie ma prądu i łączności telefonicznej.
O, wszystko zalane do oporu, pod dachy.
Panowie też mieliście jakieś problemy?
Tak, przewróciła nam się łódka i myśmy pływali. Wyciągnęli nas płetwonurkowie.
Trochę improwizujemy, bo w ramach zgłoszeń musimy nieraz zmieniać zadanie, ponieważ nie możemy odmówić pomocy komuś, kto po drodze pokazuje nam sygnał o pomoc, my go podbieramy.
Aktualna prognoza przewiduje, że niżej położone tereny Opola zatopione będą do wysokości 4 metrów. Kulminacyjna fala spodziewana jest jutro o świcie. W Opolu świeci słońce. Wielu mieszkańców z dzielnic niezagrożonych spaceruje i robi zdjęcia, utrudniając akcję ratowniczą. Sztab przeciwpowodziowy apeluje. Poziom zagrożenia jest kolosalny. Idzie o ratowanie życia. Osoby, które czekają na ewakuację, mają to sygnalizować czerwonymi kolorami. Biały kolor oznacza brak żywności. Na stadionie Gwardii lądują helikoptery, które ewakuują ludzi z zatopionych dzielnic. Do akcji włączyli się harcerze wodniacy. Pontonami przewożą powodzian.
Brak jakichkolwiek pewnych informacji o sytuacji w Nysie. Wszystkie drogi dojazdowe są odcięte. Od wielu godzin nie działa telekomunikacja. Sporadycznie łączność nawiązują krótkofalowcy. Informacje dotyczą jednak jedynie próśb o konkretną pomoc w pojedynczych przypadkach. Wiadomo na pewno, że ponad 60% Nysy znajduje się pod wodą. Brakuje pieczywa. Pojawiły się niesprawdzone jednak do końca pogłoski, że w mieście bardzo zdrożała żywność. Ujęto kilku szabrowników próbujących włamać się do opuszczonych sklepów i mieszkań. Ostatnia pewna informacja dotyczyła ewakuacji szpitala, z którego przetransportowano stu kilkudziesięciu chorych.
W województwie katowickim najbardziej dramatyczna sytuacja panuje w Raciborzu i okolicy. Wprawdzie w mieście poziom wody obniżył się o kilkadziesiąt centymetrów, jednak nadal w wielu miejscach przekracza 3 metry. Od dziś Racibórz praktycznie odcięty jest od świata. W nocy woda zalała jedyną drogę dojazdową od strony Opola. Zdaniem strażaków w ogarniętym powodzią Raciborzu mogą być miejsca, w których ludzie od 3 dni czekają na pomoc. Głodni, bez wody do picia, nierzadko ratując się przed utonięciem, koczowaniem na dachach. Miasto nie ma łączności telefonicznej, prądu i gazu. Chleb, konserwy i woda mineralna dostarczane są śmigłowcami. Wielu mieszkańców Raciborza na wieść o pojawiających się szabrownikach, ryzykując zdrowiem, chce pozostać w zalanych domach.
W województwie częstochowskim pod wodą znajduje się wciąż 20 tysięcy hektarów. W Poraju o 21 centymetrów przekroczony został poziom awaryjny zbiornika. Na sekundę wypływa stamtąd 21 metrów sześciennych wody. Zasila ona Wartę, która podtapia gospodarstwa leżące poniżej rzeki na odcinku Częstochowa-Poraj. Podtopione są też gospodarstwa wzdłuż Pilicy w rejonie Szczekocin i Koniecpola. W samej Częstochowie, choć opada poziom Stradomki, nadal zalane są ulice w dzielnicy Stradom.
2 dni temu w ciągu 5 minut zatopiona została wieś Czarnochowice koło Bierunia. Dopiero dzisiaj udało nam się tutaj dotrzeć. Do wsi Czarnochowice woda wdarła się przez 40-metrową wyrwę w wale przeciwpowodziowym. W ciągu 15 minut zalanych zostało 110 gospodarstw. Nikt nie miał czasu, aby cokolwiek uratować. 500 mieszkańców wsi specjalne ekipy ratowników ewakuowały do szkoły w Bieruniu.
Jest powojenno, ale Gorzej jak filmy wojenne, jak to wszystko. Najpierw jechały samochody pełne dzieci załadowane, później jechały wozy z świniami, koniami, pieszo szli, pędzili bydło, my im to wszystko, bo my tu z przodu mieszkamy, pomagali my im to wszystko wiązać, bo to się zrywało, kwiczało, ryczało.
30 tylko królików i psa na górze. Tyle uratował.
Wszystko wskazuje na to, że kulminacyjna fala powodziowa przeszła już przez odcięty od świata Oświęcim. Wody powoli opadają, odsłaniając kompletnie zniszczone gospodarstwa. We wszystkich zatopionych miejscowościach wprowadzono nocne i dzienne, pływające na łodziach patrole złożone z mieszkańców i służb porządkowych, które strzegą domostw przed grabieżą. Z relacji ewakuowanych powodzian z okolic Oświęcimia i Bierunia wynika, że tylko nieliczni byli ubezpieczeni od powodzi.
Do godziny 15 poziom wody na Odrze w Oławie tylko o 25 cm przekroczył stan alarmowy. Pierwszy poważny atak żywiołu spodziewany jest wieczorem. Na jego przyjęcie przygotowują się mieszkańcy wrocławskich wiosek i osiedli leżących nad Odrą.
To jest młynek hydrometryczny, co nie? Na bombie, bo inaczej nie ma innych warunków, żeby zmierzyć tą wodę. Pontonem nie da rady. Wejść to ile tutaj będzie? Ponad 4 metry.
Większość osób mieszkających na zagrożonych powodzią terenach zdaje się nie dostrzegać powagi sytuacji. Mimo apeli nie chcą opuścić swoich domostw.
No a nie widział pan, co się dzieje w innych miastach, jak opuszczają mieszkanie? No widziałem. No. Do czego wracają?
Tak, każdy się boi, ma swój dobytek i po prostu boi się go zostawić.
No człowiek jakoś tak czuje, że musi tu zostać.
Ja proszę mieszkańców i tym razem, żeby być no w końcu do ciężkiej choroby no jakimś mądrym człowiekiem, jakimś przezornym, bo przecież to za 2 godziny może być za późno.
Na zniszczonych powodzią terenach w górnym biegu Odry niemal natychmiast pojawiły się grupy złodziei. Rabują sklepy i pozostawiony przez powodzian dobytek.
I w tej chwili tu rodzina, która wyjechała na urlop, już prawdopodobnie dowiedzieliśmy się, że była sytuacja, że chcieli mieszkanie już okraść.
W Oławie zaczyna brakować żywności. Przed sklepami od rana ustawiają się długie kolejki.
Od rana nie idzie dokupić się niczego. Wszystko wykupują. Ziemniaki, chleb, mąkę.
Najważniejszy jest chleb, nie ma w tej chwili.
Aby obronić Śródmieście i centrum Wrocławia, Wojewódzki Sztab Antypowodziowy uważa, że trzeba rozkopać wały i skierować wody w kierunku Doliny Widawy. Pozwoli to rozszerzyć rozlewisko, przez co będzie ono znacznie płytsze. Wokół Wrocławia rozszerza się strach przed wielką wodą. Taka sytuacja była w Czernicy po południu. Rozpaczliwie oczekują pomocy mieszkańcy podwrocławskiej miejscowości Jelcz-Laskowice, gdzie w ciągu kilku godzin poziom wody znacznie się podwyższył.
Będziemy pływać i to dobrze. Jak tutaj przerwie tutaj ten.
20 cm, jeżeli woda się podniesie i Jelcz zatopiony. Z tej strony może nie, ale z tamtej strony jest 20 cm niżej.
Panika jest na pewno. Panika jest pomalutku.
Bo tu są wały słabe, to przecież stare wszystko.
Wszystko przestarzałe już.
Czy panowie chcecie się włączyć w akcję pomocy tutaj?
No my jesteśmy cały czas, czyli cały zakład chyba jest włączony też w to.
Powiedziałam tylko córce, że gdyby woda była w mieszkaniu, żeby zabrała koty na górę i psa, żeby się nie utopiły.
Sztab antypowodziowy we Wrocławiu zaleca samodzielne przygotowanie się na powódź. Chorych i starszych trzeba będzie ewakuować.
Fala powodziowa dotarła już do województwa tarnobrzeskiego. Służby ratownicze ewakuowały mieszkańców wsi leżących nad Wisłą. Stan wody stale się podnosi. Akcji ratowniczej towarzyszy ogromne zaangażowanie ludzi.
Ludzie dają z siebie wszystko, sprzęt jest zgromadzony, oby tylko fala się nie podnosiła.
W województwie tarnowskim wezbrane wody Uszwicy, które w nocy zalały połowę 18-tysięcznego Brzeska, rano ustąpiły z miasta.